No, chciałem pogratulować jakiejś mordeczce, że zgadła, co to jest. Bo to jest plecak na akordeon, tu możemy sobie nuty wsadzić. O, kieszeń jest, no coś innego, tylko że to jest na rzep, to jak założymy na plecy, jak będzie coś drobnego, może nam wypaść tutaj. I ogólnie postanowiłem sobie plecak kupić na ten duży akordeon, schować akordeon i już więcej nie grać. No, tak może być. Nie, miałem mordeczki troszeczkę grosza miałem, a plecak się tańszy trafił, mówię, lepszy będzie niż ten futerał, nie? A jaki instrument nie byłby, ale stare instrumenty są lepsze, co trzeba o niego dbać. O, kapelusz góralski. I mówię sobie, kupię na 120 też plecaczek. Także fajnie, że ktoś w ogóle zgadł, do czego to jest. Zobacz, tu się zapina, tu ma klamry do zapięcia, tak. O, troszkę jest tu druga klamra. Tu mamy właśnie tą rączkę. Taką w tamtym moim jest na zatrzaski i to skórzana. A tu jest, co tu się od Jani Pawliło? A nic w sumie. A tu jest na rzep. Bardzo fajna sprawa. No i to nóżki gumowe, możemy zrobić sobie z niego walizkę, a możemy sobie zrobić plecaczek. Tylko że tamten plecak ma w ten sposób szelki. No, dobra. Pozdro mordeczki, zostawcie łapkę, subskrypcję, pamiętajcie mordy o obserwacji Instagrama, Xa i dzięki za suby i o mojej rzutce pamiętajcie, bajo!